Tak. Cześć, nazywam się Aleksandra Mazurek i chodzę do klasy czwartej D Szkoły Podstawowej w Kaźmierzu. Zapraszam Ciebie, przyszły pierwszoklasisto, na wycieczkę po naszej szkole. Mamy aż trzy budynki, które przeznaczone są dla uczniów jeden osiem. Klasy jeden trzy mieszczą się w budynku D. Po wejściu wita nas pani Marysia, która jest woźną. Po prawej stronie mamy salę gimnastyczną, w której prowadzone są lekcje W F u, apele i imprezy okolicznościowe. Chodźmy dalej. Długi korytarz to sale lekcyjne i toalety. Zajrzyjmy do niektórych z nich.
Chodźmy dalej. Przerwę spędzamy na placu zabaw i boisku Orlik. Do zobaczenia, czekamy na Ciebie.